Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zaczynajmy! Niedawno reżyser kreatywny gry Star Wars Outlaws zdradził, że produkcja zaoferuje graczom planety wielkości dwóch czy trzech regionów z Assassin's Creed Odyssey. Dodatkowo w najnowszym wywiadzie udzielonym z redakcji serwisu I G N wspomniany deweloper przyznał, że tytuł nie będzie epicką grą R P G na dwieście czy trzysta godzin. Jak mówi, jest to bardzo skoncentrowana przygodowa gra akcji, która ma wciągnąć ludzi w bardzo gęstą i bogatą fabułę, osadzoną w otwartym świecie, którą będziemy mogli odkrywać we własnym rytmie. Wciąż jednak nie wiadomo, ile godzin przyjdzie nam spędzić w grze, ale wiele wskazuje na to, że śmiało możemy liczyć przynajmniej na te kilkadziesiąt. Przypomnę, że Star Wars Outlaws zadebiutuje już w przyszłym roku na P C-tach oraz najnowszych konsolach PlayStation i Xbox. Premierę Lords of the Fallen ustalono na trzynastego października bieżącego roku. Polski wydawca firma C I Games zdaje się być bardzo pewnym sukcesu, nie przesuwając daty debiutu nawet o trochę, a przecież wiemy, w jak gorącym okresie pojawi się ów tytuł na rynku. Mało tego, w mijającym tygodniu wypuszczono długi gameplay z nadciągającej produkcji. Całość będziecie mogli obejrzeć o godzinie siedemnastej, kiedy na kanale pojawi się kompilacja najlepszych w mojej ocenie ostatnio wypuszczonych trailerów. W materiale pokazano wiele kluczowych dla rozgrywki aspektów. Mamy tutaj walkę czy przemieszczanie się pomiędzy światami żywych i umarłych. Te drugie ma odgrywać w Lords of the Fallen bardzo ważną rolę. Dzięki Umbral Lamp możemy odkrywać nie tylko ukryte przejścia i ścieżki, ale także przedostaniemy się do świata umarłych, na przykład po to, by zdobyć bardzo cenne przedmioty. Do Lords of the Fallen został również dodany tryb kooperacji. Jak sprawdza się w akcji, również zaprezentowano w poniższym materiale. W grze nie mogło zabraknąć epickich bossów, pojedynki z nimi będą trudne, wyczerpujące, ale i dające masę satysfakcji. Na koniec dodam, że na najnowszych konsolach gra według zapewnień twórców będzie działać w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Oprócz Next Genów tytuł zadebiutuje oczywiście na P C-tach. We wszystkich cyfrowych serwisach już można składać zamówienia przedpremierowe. Wydaje się, że dla fanów serii Dark Souls będzie to pozycja obowiązkowa. Po trzytygodniowym pobycie na serwerach testowych Nicolas Cage, czyli nowo ocalały w sieciowym horrorze Dead by Daylight, jest już dostępny dla wszystkich zainteresowanych. Znany aktor pojawia się wraz z trzema unikalnymi perkami: Dramaturgy, Scene Partner i Plot Twist. Zakup dodatku ponadto odblokowuje element kosmetyczny, niebieską kurtkę, a także bardzo rzadki strój styl Gorgony dla Nicolasa Cage'a.
Gra Arma trzy otrzymała nowy, obszerny dodatek. Rozszerzenie zatytułowane Spearhead tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery zostało stworzone przez studio Heavy Ordnance Works w ramach programu Creator D L C. Aktualizacja przenosi nas w czasy drugiej wojny światowej. Dodatek oferuje nową mapę Normandię o powierzchni stu pięćdziesięciu kilometrów kwadratowych. Twórcy przygotowali pięć grywalnych frakcji, ponad pięćdziesiąt typów broni oraz czterdzieści rodzajów pojazdów i stacjonarnego uzbrojenia. Oprócz siedmiu obszernych misji do rozegrania w trybie współpracy dla maksymalnie dwudziestu czterech graczy, na sprawdzenie czeka także sześć scenariuszy multiplayer do wypróbowania w trybach Combat Patrol, Escape, Warlords oraz Zeus. Dodatkowo znajdziemy misję dla pojedynczego gracza zatytułowaną Der Zahnarzt, którą możemy też rozegrać w trybie współpracy. Spearhead tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery kosztuje na Steamie niecałe siedemdziesiąt pięć złotych, a do pierwszego sierpnia można je nabyć z dziesięcioprocentową zniżką. W momencie przygotowywania tego materiału D L C zbiera mieszane opinie. Z kolei w cenie niecałych siedemdziesięciu złotych zadebiutowało rozszerzenie Execution Force do całkiem udanej gry Warhammer czterdzieści tysięcy ChaosGate Daemonhunters. Notabene recenzja podstawki jest dostępna na kanale. Najnowszy pakiet wprowadza do gry Officio Assassinorum, czyli śmiertelnie niebezpieczny, tajny, elitarny oddział zdolny do likwidacji celów wysokiego priorytetu z chirurgiczną precyzją. Dodatek wprowadza także nowe wyzwania z budzącymi grozę wrogami i nieznanymi wcześniej niebezpieczeństwami. W przypadku wszystkich starć z krążownikami Gwardii Śmierci dostępna jest teraz opcja bezpośredniej walki na pokładzie. Poza tym do gry wprowadzono zupełnie nową broń i pancerz, w które możemy wyposażyć szarych rycerzy. dwudziestego piątego lipca na rynku zadebiutowała gra Remnant dwa. To kontynuacja ciepło przyjętego Remnant from the Ashes z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Obie odsłony to skuteczne połączenie strzelanki typu looter shooter z elementami znanymi z gatunku Souls-like. Remnant dwa pojawiło się na P C-tach oraz najnowszych konsolach PlayStation i Xbox. Niestety gra nie oferuje polskiej wersji językowej. W serwisie Metacritic średnia ocen publicystów to osiemdziesiąt punktów na sto. Większość chwali znakomity system walki, ciekawą mechanikę rozwoju postaci oraz doskonały klimat. Mocną stroną tej gry jest także losowość wielu elementów, co sprawia, że można ją przechodzić wielokrotnie, nie nudząc się przy tym. Słabiej wypada natomiast strona fabularna. Krytycy zwrócili też uwagę, że produkcja rozwija skrzydła dopiero w trybie kooperacji. Od siebie dodam, że bardzo podobnie było z pierwszą odsłoną. Ogólnie jednak większość stwierdziła, że sequel jest grą zdecydowanie lepszą od pierwowzoru. Na platformie Steam gra cieszy się sporym zainteresowaniem. W dniu premiery w rekordowym momencie w grze przebywało ponad osiemdziesiąt tysięcy użytkowników jednocześnie. Dodatkowo z kilku tysięcy recenzji ponad osiemdziesiąt procent jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako bardzo pozytywny odbiór gry.
dwudziestego szóstego lipca na P C-tach zadebiutowała gra Ratchet and Clank Rift Apart. Tytuł do tej pory był ekskluzywem dla konsoli PlayStation pięć. Cena wydania na komputer osobisty to dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. W produkcji zaimplementowano pełną polską wersję językową. Za konwersję odpowiada studio Nixxes, czyli jeden z najbardziej znanych zespołów specjalizujących się w przenoszeniu gier z konsol na P C. Studio przygotowało wcześniej chociażby znakomitą konwersję Marvel's Spider-Man. Przypomnę, że wersja konsolowa Rift Apart w serwisie Metacritic może pochwalić się średnią ocen na poziomie osiemdziesięciu ośmiu punktów. Opinie użytkowników publikowane na Steamie również wskazują na udaną produkcję. Ponad osiemdziesiąt procent ocen wystawianych grze jest pozytywna. dwudziestego siódmego lipca na rynku pojawił się pierwszy odcinek The Expanse A Telltale Series. Kolejne będą udostępniane w odstępach dwutygodniowych. Produkcja została przygotowana na P C oraz konsole PlayStation i Xbox. Niestety zabrakło w niej języka polskiego. W momencie przygotowywania tego materiału nie natrafiłem na zbyt wiele recenzji The Expanse. Większość pewnie czeka z wystawieniem noty do momentu ukazania się całej historii. Te kilka recenzji, które się pojawiło, serwis Metacritic uśrednił do siedemdziesięciu ośmiu oczek. Nieliczni redaktorzy chwalą interesującą historię, eksplorację oraz wykonanie. Całość ma być udanym powrotem studia Telltale. Piąta odsłona Trine po raz pierwszy została zaprezentowana wiosną bieżącego roku. Ostatnio otrzymaliśmy zwiastun, który przybliża pierwszego z powracających bohaterów, czyli rycerza Pontiusa. Najważniejsze jest jednak to, że materiał zdradza dokładną datę premiery najnowszej odsłony Trine. Ta ukaże się trzydziestego pierwszego sierpnia na P C-tach oraz konsolach PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. W tytuł powinniśmy zagrać wraz z polskimi napisami. Polska strzelanka Terminator Resistance w końcu doczeka się wydania na konsolę Xbox Series X i S. Przypomnę, że gra od dnia premiery jest już dostępna na P C-tach oraz konsolach P S cztery i Xbox One, a od ponad dwóch lat także na konsoli PlayStation pięć. Wydanie, które pojawi się na najnowszych Xboxach, będzie edycją kompletną, zawierającą wszystkie dotychczasowe D L C. Co istotne, nie wszyscy będą musieli czekać do października. Osoby posiadające omawiany tytuł na Xboxach One od dwudziestego siódmego września będą mogły pobrać darmową next-genową aktualizację. Na koniec zostawiłem coś ekstra, coś na co fani hack and slashy czekali od dawna. Studio Grinding Gear Games w końcu pokazało świeżutkie materiały z nadchodzącego Path of Exile dwa. Przede wszystkim gra będzie samodzielną produkcją z unikalnym balansem rozgrywki, odmiennymi mechanikami i rozszerzeniami. Przypomnę, że dużo wcześniej mówiło się o drugiej odsłonie jako o ogromnym dodatku do oryginału. Wspólne dla obu tytułów mają być dokonane przez graczy zakupy. Oznacza to, że wszystko, co nabędziemy w jednej z tych gier, będzie dostępne również w drugiej. Z ciekawostek Path of Exile dwa zaoferuje dwanaście klas postaci, sześć znanych z jedynki i sześć zupełnie nowych.
Ponadto w grze znajdziemy ponad setkę nowych bossów, więcej niż sześćset potworów oraz tysiąc pięćset zdolności pasywnych i dwieście czterdzieści aktywnych. Sequel zaoferuje kompletnie przebudowany system klejnotów, jak również nieznane wcześniej typy uzbrojenia. Dowiedzieliśmy się także, że gra ma posiadać sześcioosobowy tryb kooperacji. Path of Exile dwa zaoferuje długą na sześć aktów kampanię fabularną, która rozpocznie się dwie dekady po śmierci Kitawy. Na koniec najważniejsza informacja, zamknięta beta wystartuje dopiero siódmego czerwca przyszłego roku. Mimo wszystko wydaje mi się, że warto czekać. Po słabej ostatniej odsłonie Diablo nie pozostaje zresztą nic innego. Król powraca. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier, a także całkiem sporo recenzji i zapowiedzi. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co wiąże się z niewielkimi bonusami. A teraz żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!